Witam serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu. Miesiąc krachów dobiegł końca, a przed nami chyba najciekawszy okres dla rynków. Dodatkowo już niedługo czekamy na wyniki wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych. Ostatnie notowania na Polymarket dla Trumpa drastycznie zaczęły spadać, co automatycznie przejawiło się w słabości rynków, w spadku nawet na Bitcoinie, który otarł się o swoje A T H. Jednym słowem rynki robią się niepewne. Będzie to przed nami bardzo, ale to bardzo ciekawy okres. Dodatkowo zawirowania geopolityczne, nie wiemy, jak to wszystko się rozwinie na Bliskim Wschodzie i czy nie będzie eskalować dalej. I to nie tylko na Bliski Wschód, no bo chyba wszyscy wiemy, co się dzieje w Europie Zachodniej i kto tam przybył do tamtych krajów. Czy Europa zapłonie? Jak to wpłynie na rynki? Jak Ci się wydaje? Myślę, że zmienności w najbliższych miesiącach nam nie zabraknie, będą to gorące miesiące. A dzisiaj zapraszam Cię na nasze spotkanie, można powiedzieć już cykliczne, bo skoro weekend, to czas na hity, czyli spółki zgłaszane przez widzów pod obserwację do analizy. Spółki, które być może mają potencjał i właśnie dzisiaj zajmiemy się tą tematyką. Czyli znów wybrałem kilka spółek, które wrzucimy na wykres, sprawdzimy tam informacje, sprawdzimy wyniki, bo prowadzę sobie te statystyki od momentu zgłoszenia, tak więc też będziemy mogli zweryfikować, czy te spółki wytypowane przez widzów dały zarobić inwestorom, czy też nie. Tak więc jest to dosyć ciekawa, edukacyjna seria. Jeżeli masz jakieś ciekawe spółki, które chodzą Ci po głowie, według Ciebie są to hity bądź perełki, to oczywiście zgłaszaj z uzasadnieniem w komentarzu, a ja będę to monitorował i będziemy to analizować. Tak więc jeżeli ta tematyka Cię interesuje, zapraszam do pozostania, obejrzenia materiału od deski do deski oraz oczywiście pozostawieniu subskrypcji i łapki w górę dla algorytmu. I zanim przejdziemy dalej, pamiętaj, że na rynku jedno jest pewne, a wręcz gwarantowane. Na pewno na rynku stracisz pieniądze. Jak jesteś tego świadomy, to być może przygoda na rynkach jest właśnie dla Ciebie. A jeżeli nie, to lepiej trzymaj się od tego z daleka, bo ryzyko jest po prostu przeolbrzymie i większość inwestorów traci na rynkach, tak więc trzeba mieć tego świadomość, a ten materiał jest tylko i wyłącznie materiałem edukacyjnym, tak więc zarówno ja, jak będę pokazywał wykresy, czy też nasi uczestnicy tutaj, czyli widzowie, którzy zgłaszają swoje typy w komentarzach, to nie jest żadna porada, to nie są żadne rekomendacje, jest to materiał czysto edukacyjny, a wręcz rozrywkowy, bo nikt nie wie, co na rynku się wydarzy, sam rynek nie wie, co wydarzy się choćby nawet za sekundę. Jak widzimy, mamy tutaj dokładne zestawienie spółek, które zostały zgłoszone w ostatnim czasie pod sekcją w komentarzach, tak więc pod każdym nagraniem masz możliwość dokonywać takiego zgłoszenia. A tu są moje wyliczenia i zaraz to będę omawiał. Tutaj oczywiście screeny z komentarzy, kto to zgłaszał i również w tabeli mam to również prowadzone, tak więc systematycznie lista pewnie będzie rosła, a my będziemy mogli tutaj zwracać uwagę, kto ma dosyć dobre oko i wypatruje dosyć łakome kąski. Tak więc myślę, że to będzie też dosyć ciekawa lekcja i zobaczymy, jak te spółki zachowują się na przestrzeni kolejnych tych najlepszych miesięcy dla rynków, bo to też będzie na pewno ciekawe i właśnie od tego końca, można powiedzieć, najlepszego okresu dla rynków będziemy sobie obserwować, a potem będę odświeżał tą listę. Ale na początku tego najlepszego okresu mamy taką listę, jaką widzisz na ekranie, tak więc przejdźmy już do konkretów. Jeżeli chodzi o datę zgłoszenia, to jest oczywiście data, kiedy pojawiają się komentarze. Kurs P to jest kurs początkowy, czyli kurs zamknięcia sesji od zgłoszenia. Kurs A to jest kurs aktualny, czyli ostatnie zamknięcie w momencie, kiedy ja nagrywam ten materiał. Zysk, strata. Tutaj mamy obrazowanie tego, co się zdarzyło od momentu zgłoszenia do ostatniego kursu zamknięcia, czy spółka zarobiła, czy straciła. Oczywiście nazwa spółki, kto zgłosił, tam jest to z komentarzy tutaj przyniosłem, ticker spółki. I tutaj dodałem kolejne kolumny, bo to jest dosyć ciekawe, ja lubię sobie prowadzić tego typu statystyki, natomiast myślę, że to będzie taka dodatkowa wartość w naszych spotkaniach, bo sobie zobaczymy maks. Ja przez to rozumiem. To jest maksymalny kurs, jaki wyniósł dla danej spółki od momentu zgłoszenia. Czyli może to być, nie wiem, wybicie cieniem, wybicie po paru dniach, czy cokolwiek innego. Czyli po prostu mierzę sobie, czy ta spółka w ogóle dała kiedykolwiek zarobić od momentu zgłoszenia. To takie ciekawostka. I tutaj mamy właśnie wyliczenia, czy mamy zyski, czy też mamy straty. Tak więc jak widzimy, chyba nawet nie ma żadnej straty. Wszystkie są na plusie, ale będę to oczywiście za chwilkę omawiał. Data maksu, każdy może sobie sprawdzić po kursie zamknięcia, znaczy nie zamknięcia, tylko kursie maksymalnym, a nie ma zamknięcia. Tutaj mamy kurs zamknięcia aktualny i oczywiście dni, ile dni minęło od momentu zgłoszenia przez uczestnika do osiągnięcia szczytu. Jak widzimy, te wartości są tutaj różne. I teraz przejdźmy już po kolei, bo ostatnio mieliśmy dosyć ciekawe spółki i do jednej wrócę, bo Mabion no, zachował się, można powiedzieć, zgodnie ze scenariuszem, przełamując jedną z bardzo ważnych stref i myślę, że od Mabionu dzisiaj sobie rozpoczniemy, ale zobaczmy, jak to wyglądało na przestrzeni tych ostatnich, wręcz bym powiedział już tygodni, bo czas biegnie bardzo szybko. Widzimy, że Mabion od momentu zgłoszenia jest na stracie minus trzydzieści dwa procent, ale była chwila, gdzie ten zysk wynosił nawet sześć przecinek sześćdziesiąt pięć. Dodatkowo, jeżeli chodzi o Action, tutaj obecny kurs od zgłoszenia jest minus dziewięć i cztery i dosłownie śliznął się na jakimś plusie trzydzieści, jak widzimy na maksie. Dodatkowo Toya, aktualny kurs od momentu zgłoszenia dał minus osiem i sześć dziesiątych procent i tutaj widzimy, że na maksie po czterech dniach od zgłoszenia dwa procent na plusie było. Jeżeli chodzi o Sphinx, tutaj widzimy, że ten zysk jest już na poziomie cztery siedemnaście na ostatnim kursie, to jest już pierwsza spółka na plusie. Max to wynosił jedenaście czterdzieści sześć na plusie, jak widzimy na drugi dzień od razu po zgłoszeniu było takie dosyć ciekawe wybicie. Jeżeli chodzi o Tarczyńskiego, tutaj aktualny wynik to jest minus trzy i siedem dziesiątych na minusie, a jak widzimy max to było jeden przecinek cztery na plusie, osiem dni po zgłoszeniu. Kreotek, tutaj mamy czternaście osiemdziesiąt cztery na plusie, jest to rekordzista w tej liście.
gdzie maks wynosił aż dwadzieścia trzy osiemdziesiąt trzy i ten maks został osiągnięty sześć dni po zgłoszeniu. Tak więc duże gratulacje, bo to jest numer jeden w tej liście, tak więc kto to zgłosił? Chris. Chris, oczywiście gratuluję i stwierdziłem, że będę przygotowywał może takie niespodzianki, nagrody, bo jak wiesz, ja prowadzę przegląd sektorowy, gdzie analizuję w dwudziestu systematycznych nagraniach ponad dwieście spółek i stwierdziłem, że takich, takie duże, najlepsze wyniki myślę, że na pewno warto nagrodzić, tak więc Chris, zgłoś się do mnie i przygotowałem dla Ciebie kod zniżkowy na dostęp na przeglądu sektorowego, który obniży Ci wartość tego dostępu o dwieście trzydzieści osiem złotych. Myślę, że bardzo atrakcyjne, tak więc gratuluję oczywiście i takie niespodzianki co jakiś czas będę wrzucał na naszych spotkaniach. Dodatkowo, jeżeli chodzi o kolejne zgłoszenie, jest to Klepsydra, to jest zgłoszenie z dwudziestego ósmego października, czyli to są takie świeże zgłoszenia już październikowe. sześć sześćdziesiąt siedem na ostatnim kursie zamknięcia i na maksie było, a to jest to samo, no bo to jest jeden dzień, tam parę dni się dosłownie śliznęło, tak więc to jest maksymalny pułap obecnie osiągnięty. I dodatkowo to samo na Atrem, Atrem ostatnie zgłoszenie, zresztą jak widzimy dokonał tego zgłoszenia L C O W R O, tak więc nie ma tutaj żadnego imienia, ale oczywiście dzięki za zgłoszenie, a ja dorzuciłbym do obserwowanych Atrem dobre wyniki i perspektywy pod K P O. No to będziemy obserwować pod to K P O i będziemy to monitorować. Tak więc Atrem trzy procent na plusie to też jest maks, jaki został na razie osiągnięty, świeże zgłoszenie z trzydziestego października, tak więc będziemy to monitorować. Dodatkowo mierzę sobie średnią, taki portfel, gdybyśmy na bazie tych spółek zgłosili, to on by był jak na razie na minusie. trzy siedemnaście, oczywiście przy założeniu, że w równym kapitale jest każda spółka, no bo tylko wtedy możemy to w ten sposób ująć. Tak więc jak widzisz, to zestawienie jest bardzo, ale to bardzo ciekawe, a teraz ja odniosę się do poszczególnych spółek, no bo po to też je zgłaszamy, żebym ja mógł sobie rzucić na to okiem i żebym przygotował na, ten, na tej podstawie materiał. Tak więc zobaczymy, jak to wynika z moich tutaj doświadczeń, jak się zapatruję na dane spółki. Tak więc lecimy i rozpoczynamy od Mabionu. Zresztą daj znać, co sądzisz o tych spółkach zgłoszonych przez widzów i oczywiście przypominam w komentarzu, podrzucaj swoje. Rozpocznijmy nasze spotkanie od spółki Mabion. Sprawdzamy ostatnie informacje, jakie się ukazały. Wiemy, że Mabion przyspieszył delikatnie swój raport i zobaczmy, co w tym raporcie się wydarzyło. W trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Mabion miał pół miliona złotych przychodów, ponad piętnaście milionów złotych straty operacyjnej i dwanaście i dziewięć dziesiątych miliona złotych straty EBITDA i szesnaście i trzy miliona złotych straty netto. Wyniki te okazały się gorsze od oczekiwań analityków. Tak więc skoro okazały się gorsze od oczekiwań analityków, a Mabion był w bardzo ważnym miejscu na wykresie, o czym już wspominałem na naszym ostatnim spotkaniu, no to mamy na ekranie teraz interwał tygodniowy z moimi poziomami i tutaj mówiłem ostatnio, że to jest być albo nie być dla Mabionu, że to jest kulminacyjny dla niego moment, że jak mają odwracać, no to widzimy, że mogło to się zakończyć lawiną wyprzedaży. No i niestety ten scenariusz się tutaj sprawdził, no bo wystarczyła ta iskra i spowodowało to przepotężne oberwanie na Mabionie. A jak duże? No to sprawdźmy sobie już na TradingView. Zresztą link do TradingView, czyli do tej platformy do analiz znajdziesz sobie bezpośrednio w opisie. Warto sobie skorzystać, bo to jest dosyć ciekawa platforma. I mamy, popatrzmy, te dosłownie kilka dni mamy spadek osiemnaście procent, ale tutaj z tą luką nawet warto to zmierzyć po zamknięciu, to mamy spadek do tego cienia no dwadzieścia procent. Tak więc dwadzieścia procent w tydzień to jest naprawdę potężne, przepotężne oberwanie i wygląda to źle, powiedzmy sobie to wprost. Tak więc Mabion przeleciał jedną strefę. Ja zawsze podkreślam, że gdy, siły, gdy chcemy zobaczyć słabość bądź też siłę, to te strefy muszą być dosyć mocno rozjeżdżane takimi rakietami. No i zbliżaliśmy się praktycznie w punkt w moją kolejną strefę. Tak więc jest to dosyć konkretne miejsce. Zobaczymy, czy będą próbowali tego hamo-, to hamować. Ja bym tego palcem nie tknął. To jest łapanie typowo spadającego noża. To musi się ustać, musi shamować, musi się ustudzić i musi po prostu tutaj muszą emocje opaść, aby można było cokolwiek tutaj ciekawego w najbliższym czasie po prostu zobaczyć. Oczywiście Mabion to jest spółka, która potrafi zaskoczyć pozytywną informacją, tak więc informacje ewentualnie mogłyby spowodować coś ciekawego, ale jak dla mnie będą one służyć tylko i wyłącznie do tego, aby podaż znalazła ujście w popycie, czyli po prostu do ucieczki. Tak więc tak się zapatruję na pierwszą spółkę, czyli oczywiście na Mabion. Zresztą daj znać w komentarzu, co Ty o tym sądzisz. Czy dla Ciebie jest to okazja, czy też nie, czy Mabion wart jest w ogóle Twojej uwagi. A my przejdźmy na kolejną spółkę. Sprawdzamy informacje ze Sfinksa. Ostatnia, siódmego października. Grupa Sfinks Polska odnotowała w trzecim kwartale tego roku w porównaniu do analogicznego okresu ubiegłego roku wzrost sprzedaży gastronomicznej o sześć i sześć dziesiątych procent do pięćdziesiąt cztery i osiem dziesiątych miliona złotych netto. Dla porównywalnej sieci lokali wzrost wyniósł pięć i osiem dziesiątych procent rok do roku. I kolejna, ostatnia informacja jest z trzydziestego akurat września. Grupa Sfinks Polska miała w pierwszym półroczu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku dziewięćdziesiąt dziewięć i pół miliona złotych przychodów ze sprzedaży gastronomicznej bez sieci piwiarni, co oznacza ich wzrost o dziesięć i osiem dziesiątych procent. Tak więc dwie, można powiedzieć, dosyć ciekawe, pozytywne informacje dla Sfinksa. Dlatego teraz najwyższy czas przejść na wykres i może zobaczmy pierw perspektywę, no bo Sfinksa nie mieliśmy ostatnio okazji oglądać, zresztą będę przeplatał te spółki, tak byśmy mogli systematycznie po prostu obejrzeć je wszystkie. Tak więc jestem na TradingView, przejdźmy sobie na miesięczniaka, no bo o tutaj dzięki temu zobaczymy, czy spółka w ogóle przeżywała swoje pięć minut na historycznym wykresie, czy też nie. Jak widzimy w tym ujęciu, jak najbardziej tak. Tutaj, gdzie TradingView sięga tymi swoimi zakresami dat, no to widzimy, że nawet te wzrosty sięgały tutaj w tym momencie sto osiemdziesiąt dziewięć procent, a jeżeli ten wykres jest oczywiście prawidłowy, no to widzimy, że ten spadek od tego szczytu, kurczę, to było siedemdziesiąt osiem złotych za akcję, no to teraz do tych, y, groszowych tych to jest spadek, widzisz jaki. Jednym słowem, jak najlepszy memcoin. No i zobaczmy sobie, jak to wygląda, jak przybliżmy trochę, czy było jakieś, jakieś ciekawsze wybicie. Widzimy, że wybicie było na początku lutego i to nawet dosyć ciekawie. Zakumulowali, no i popatrzmy, wybili to nawet o trzysta procent ponad. No to piękne, piękne wybicie, no ale oczywiście już z tych trzystu procent żadnego trendu nie było. Było to podbicie, a w tym momencie do zamknięcia mamy spadek od tego momentu aż sześćdziesiąt dziewięć pięć procent. Tak więc konkretna jazda na Sfinksie odbywa się właśnie, jak widzimy, w tych ostatnich miesiącach. Tak więc w tym momencie zejdźmy sobie już na mój wykres i zobaczmy, jak to wygląda, bo z tej perspektywy wygląda, że być może hamuje. Zobaczymy, czy tak rzeczywiście będzie. Jesteśmy na ważnej strefie. To jest strefa, którą kiedyś sobie zaznaczyłem. No i widzimy, że pukamy do bram, jak ja to mówię, aż w końcu ktoś im być może otworzy. Pamiętajmy, że trend jest spadkowy w układzie negatywnym, jak dla mnie, tak więc tutaj każde podbicie to jest tylko i wyłącznie ruch powrotny w oddechu, jak ja to nazywam. Tak więc jeżeli nawet by chcieli złapać punkt równowagi w długim terminie, bo tu jest interwał tygodniowy, przypominam, bo mnie interesuje tylko i wyłącznie um, zamknięcia od tygodniówki wzwyż w średnim terminie. Nie interesuje mnie tutaj żaden day trading. Tak więc z tej perspektywy patrząc, jeżeli utrzymają ten poziom, a to jest istotna strefa i nie będą chcieli tutaj tego zrzucać niżej, no bo jeszcze z czterdziestu sześciu groszy to jest gdzie spadać do samego dna, tak więc jeżeli będą chcieli to utrzymać, no to połówka pomiędzy główną strefą, jak dla mnie jest naturalną strefą oporu i dodatkowo najważniejszą strefą do przetestowania będzie okolice pięćdziesięciu ośmiu groszy, zanim w ogóle byliby w stanie podejść na główną strefę, którą zaznaczyłem powyżej. Tak więc tak ja się zapatruję na Sfinksa, na ten długi, najbliższy termin. Zobaczymy, czy rynek rzeczywiście będzie chciał to w ten sposób rozegrać, czy też nie, no bo jak przebiją czterdzieści sześć, czyli zamkną się, jak ja dla mnie całym korpusem, jak ja to mówię, ciałem świecy poniżej tej strefy, to niestety ta kontynuacja zejść nawet nie korekcyjnych, tylko regularnych spadków może mieć wtedy miejsce. Tak więc czy to już jest uklepane dno, to już Ty możesz mi odpowiedzieć w komentarzu, czy tak rzeczywiście dla Sfinksa jest, czy też nie. Tak więc jak widzimy, to jest Sfinks, który jak tutaj widzimy cztery siedemnaście od momentu zgłoszenia jest na plusie, ale jedenaście cztery dało tutaj na wybiciu. Tak więc zobaczymy, jaka będzie perspektywa dla Sfinksa w najbliższym czasie. Kolejna spółka, jeżeli chodzi o nasze dzisiejsze spotkanie, to spółka Toya. O, i Toya fajnie, bo nie mieliśmy jej ostatnio, tak więc zobaczmy, co tam na Toi się ciekawego aktualnie dzieje. Od momentu zgłoszenia mamy minus osiem i sześć dziesiątych, dwa i jedna dziesiąta po czterech dniach od zgłoszenia było na plusie, tak więc zerknijmy sobie, jak to wygląda z perspektywy informacji, te, które ostatnio znalazłem. Toya akurat no niestety nie puszcza tych informacji. Są jakieś stare te informacje, jest ich bardzo mało. Ostatnia, jakie się ukazała, jaką znalazłem, to jest osiemnastego wrzesień, gdzie mamy wypowiedzenie umowy o pełnienie funkcji animatora emitenta. Jak widzimy, spółka informuje, że w dniu osiemnastego września podjęła decyzję o wypowiedzeniu umowy z dnia siedemnastego czerwca dwa tysiące czternastego o pełnienie funkcji animatora emitenta dla akcji zawartej z domem maklerskim B D M S A. No to, to jest informacja, która się pojawiła. No a my musimy teraz zmierzyć się z tym, co Toya ciekawego na wykresie nam chce zaprezentować. Tak więc zobaczmy sobie wpierw w dłuższym horyzoncie czasu, jak to wygląda z tej perspektywy na Toi. Czy w ogóle coś ciekawego tutaj się dzieje, czy też nie. Tak więc mamy Toję i zobaczmy sobie na miesięczniaku, jak to właśnie wygląda. I widzimy, że spółka potrafiła przeżyć swoje pięć minut na wykresie, jak najbardziej tak, bo widzimy, że od momentu akumulacji od dwa tysiące szesnastego do szczytu w dwa tysiące osiemnastym po dwóch latach, ile dała zarobić, zobaczmy sobie.
no trzysta procent, tak więc pewnie wszystkim inwestorom, w szczególności długoterminowym, marzy się, żeby to w ten sposób się odbyło, no ale potem widzimy, że runęła wręcz i to bardzo potężnie w dół, tak więc ten spadek był niesamowity i w bardzo szybkim czasie, jak widzimy, dosłownie w kilka miesięcy osiągnęła swoje dno, gdzie straciła aż osiemdziesiąt ponad procent. Obecnie od tego szczytu do kursu zamknięcia jest minus pięćdziesiąt osiem procent, tak więc jak widzimy, jak ktoś jeszcze przybywa z tymi akcjami zakupionymi na tych poziomach, no to jeszcze musi trochę poczekać, żeby w ogóle mu tutaj odbiło, jeżeli kiedykolwiek to nastąpi, bo to był wzrost sięgający stu czterdziestu procent. Czy tak będzie? Oczywiście czas pokaże. My teraz zejdźmy sobie już na wykres i zobaczmy, jak to wygląda z tej niższej perspektywy, chociaż jeszcze z ciekawości sobie zmierzę potencjał spadku. Mnie interesuje do dna. To by był minus trzydzieści dziewięć procent, to by było dramatyczne i do górnego range'a dwadzieścia pięć procent. No to okej. Dobra, tak więc zobaczmy sobie w tym momencie już Toję na wykresie. I to jest Toya już w interwale tygodniowym na moich wykresach i popatrzmy, co tutaj się ciekawego wydarzyło. Oczywiście zejścia i te długie cienie, jak będziemy obserwować na co po niektórych wykresach, to najczęściej jest to krach japoński. Wiemy, co się wtedy wydarzyło na rynkach. W tym momencie, jak widzimy, dosyć ciekawie zachowuje się Toya. Ja tu ewidentnie widzę jeden poziom i pewnie już w komentarzu byś mi napisał ewidentnie również coś widzisz, bo jak dla mnie siódemka będzie najważniejsza do utrzymania. Jeżeli siódemki nie utrzymają, no to będzie słabo na to i tak więc siódemeczka jest do utrzymania. Jestem ciekawy, czy pojawią się tam wolumeny broniące, czy też nie, bo jak nie obronią siódemeczki i zamkną się poniżej minimum na tygodniówce bądź wyższym interwale w dół, no to będą chcieli testować niższe poziomy cenowe. To jest jak dla mnie typowy boczniak w układzie szerokiego range'a, tak więc to widać, bo popatrzy, popatrzmy, praktycznie rok czasu już, bo to jest wykres rok czasu cofnięty, praktycznie rok czasu wchodzą na tych samych poziomach cenowych. Tak więc grają to od bandy do bandy, ewidentnie to widać. Żeby można było mówić o takim, można powiedzieć, względnym spokoju, to oni muszą wrócić, wrócić w tą górną, górny zakres tego range'a, czyli muszą wrócić powyżej tych poziomów i próbować swingiem to wybijać z celem retestu strefy okolic ośmiu złotych, no bo to są ważne punkty psychologiczne pod rozgrywkę, tak więc wybili się z tej formacji, no i niestety nic pozytywnego, przynajmniej na chwilę obecną tutaj się nie dzieje, ale to jest typowe, jak widzimy, boczniak, ewidentnie Toya na coś czeka. Pytanie tylko, czy na informacje, czy też nie, bo tych informacji nam brakuje z tej spółki. Warto poszukać teraz, czy wyniki będą gdzieś w najbliższej przyszłości, jeżeli chodzi o Toję, się ukazywać. No i przejdźmy sobie do kolejnej spółki. Zobaczmy, co ciekawego dzieje się na kolejnej, a kolejna spółka to będzie co? A, jeszcze mamy rekomendację dla, dla Toi. To jest dwudziesty ósmy czerwiec, więc popatrzmy, jak stare są to informacje, ale zobaczmy na uzasadnienie, bo tu są analitycy Noble Securities w raporcie z dwudziestego ósmego czerwca podwyższyli wycenę akcji spółki Toya w horyzoncie dziewięciomiesięcznym do dwunastu z jedenastu pięćdziesiąt. Dziewięciomiesięcznym, a to jest czerwiec. Tak więc zobaczmy, czy to w ogóle wzrosło od tamtego czasu, jeszcze z ciekawości. Tak więc y, Czerwiec, tutaj w lipcu mieli wybicie, tak więc służyło do tego, żeby upłynnić akcję, a potem runęło. Ok, czyli poszła podbitka, a potem wysypało się na wolumenie. No i po temacie. Yy, tak więc zobaczmy, jakie jest uzasadnienie. Raport wydano przy cenie osiem czterdzieści. Podtrzymujemy pozytywną opinię o akcjach. Spółka nadal notowana jest z dużym dyskontem do zajmujących się podobną działalnością podmiotów zagranicznych. Nie dostrzegamy istotnych zmian w otoczeniu spółki. Nastroje konsumenckie i skłonności do wydatków na narzędzia i elektronarzędzia poprawiają się, aczkolwiek w powolnym tempie. Liczymy, że pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pozytywny wpływ na sprzedaż narzędzi w Polsce będzie mieć napływ środków unijnych, który powinien przyczynić się do wzrostu skali prowadzonych inwestycji budowlanych, napisano w raporcie. Analitycy, analitycy wskazują, że w pierwszym kwartale tego roku Toya dwukrotnie zwiększyła sprzedaż kanałem internetowym. Liczą na utrzymanie relatywnie wysokiej sprzedaży w tym kanale w najbliższych kwartałach. No to zobaczymy, czy dziewięć miesięcy, pamiętaj, dwanaście złotych ma być na to i zobaczymy, czy tak będzie, a my przejdźmy sobie dalej, no bo dalej kolejną spółką, ostatnią już na naszym dzisiejszym spotkaniu, jest spółka Tarczyński. Tarczyński to była dosyć ciekawa spółka pod rozgrywkę, bo tam ewidentnie, jak ktoś śledził informacje, no to przecież wie, o co potoczyła się tam gra. Więc kto to zgłaszał? Peter to zgłaszał, tak więc yy, co tam Peter pisał w tym zgłoszeniu? Yy. Okej, tak więc mamy, to jest ta informacja, o którą mi chodziło, że pojawi się tutaj również w zgłoszeniu, widzę S W I G osiemdziesiąt. No i dokładnie tak, o to tutaj chodziło. Tak więc widzimy, że Tarczyński od momentu zgłoszenia jest na minus trzy i siedem dziesiątych, na plusie po ośmiu dniach od zgłoszenia był jeden i czterdzieści dwie setne. I tutaj zawirowania były dosyć konkretne, jeżeli chodzi o Tarczyńskiego. I co tutaj mam na myśli, bo to jest spółka, która potrafiła przeżyć swoje szaleństwo na wykresie. Tak więc zobaczmy, jak to wygląda jeszcze na Tarczyńskim na TradingView. Zobaczmy sobie, jak to w tym momencie się prezentuje, też w dłuższej perspektywie, bo Tarczyński akurat jest spółką, która jest w bardzo silnym trendzie wzrostowym. To jest spółka, popatrzmy, która od tego marazmu w dwa tysiące dwudziestym, czyli od szkodnika, mamy do obecnych szczytów siedemset dziewięćdziesiąt pięć procent. No to jak najlepszy alt, jednym słowem. Tak więc przepięknie to poszło. Jak ktoś trzyma z tych poziomów, to proszę pochwalić się w komentarzu i moje duże gratulacje za wypatrzenie tej spółki tak na wczesnym etapie. Potem oczywiście konsolidacja była męcząca, bo dwuletnia. No i teraz ostatnie wybicia też były spektakularne, no bo jak widzimy w kwietniu tego roku wybicie było dosyć mocne po tej akumulacji, aż sto dwadzieścia pięć procent w tak szybkim czasie, dosłownie w dwa miesiące strzelili. Tak więc widać, że tutaj coś ewidentnie się na tej spółce wydarzyło. A dlaczego była ta rozgrywka dosyć prostą rozgrywką? Ano dlatego, że tutaj poszły informacje dosyć konkretne o rewizji indeksu. Tak więc widzimy, że pierwsza informacja poszła siedemnastego października. Po sesji osiemnastego października w skład indeksu M W I G czterdzieści wejdą akcje Celon Pharma, a wykreślone zostaną akcje Comarchu, wiemy z jakiej przyczyny. A Tarczyński wejdzie do indeksu S W I G osiemdziesiąt.
Podał G P W Benchmark w komunikacie i to właśnie ewidentnie wskazywało, że ten ruch na Tarczyńskim musi się wykonać, no bo skoro ci wszyscy, którzy analizowali i zdawali sobie sprawę, że być może po rewizji indeksu, kiedy Comarch nam wypadnie, Tarczyński wejdzie do głównych indeksów, no to wiadomo, że to wy-, to automatycznie będzie wywoływać wzmożony popyt. No ale potem niestety, albo stety, pojawiła nam się Żabka. A skoro pojawiła się Żabka, no to wiedzieliśmy, że obojętnie, czy będzie tam euforia, czy nie będzie euforii, czy automatycznie uda im się wskoczyć do W I G dwadzieścia, to będą przetasowania w indeksach głównych, ale jakby im się nie udało, a im się nie udało, tylko weszli do M W I G czterdzieści, ale to też wymagało przetasowań w indeksie głównym i one też miały miejsce. Tak więc po sesji dwudziestego dziewiątego października, jak widzimy, Żabkę już witamy właśnie w, w M W I G czterdzieści, czyli jednym słowem coś znów musiało się zadziać w pozostałych indeksach. I co się wydarzyło? dwudziestego ósmego października. Po sesji dwudziestego dziewiątego października w indeksach M W I G czterdzieści z list uczestników zostanie wykreślona spółka Greenex zamiast spółki Celon Pharma. Podał G P W Benchmark i dodatkowo ponadto poinformowano, że z list uczestników S W I G osiemdziesiąt zostanie wykreślona spółka Action zamiast spółki Tarczyński. No i to jest pozytywne dla nas, że Tarczyński po tej rewizji nie wypadł S W I G osiemdziesiąt i co to wywołało, bo to też jest istotne, pamiętajmy, odbieramy lekcję płynącą z rynku, bo to jest dla nas najważniejsze. Widzimy, że zawirowania były dosyć mocne, czyli z jednej strony była euforia, dosyć duża, pompka pod to, że wchodzimy do S W I G osiemdziesiąt, potem był dosyć mocny dump, no bo wręcz A T H wyznaczyła spółka Tarczyński i potem zlecieli bardzo szybko dwadzieścia osiem praktycznie procent w dół. Ale potem widać, że pomimo tego, że tutaj potrafili spaść nawet do dziewięćdziesięciu złotych za akcję, automatycznie ktoś to wybrał. Czyli z jednej strony grali pod wejście pod S W I G osiemdziesiąt, z drugiej strony wystraszyli się tym, że jak debiutuje Żabka, to będzie rewizja indeksów, ale ryzyko tego, że wypadnie Tarczyński z głównego indeksu, było spore. Ale być może znów ktoś wiedział coś więcej, bo na rynku zawsze tak jest, że raczej ktoś wie coś więcej. No i widzimy, że ktoś to sobie zebrał z dołu i na szybko mógł sobie zeskalpować, nawet w ruchu powrotnym dziewiętnaście procent. Tak więc z racji tego, że Tarczyński nie wypadł nam z S W I G osiemdziesiąt, pojawił się również popyt, który jak widzimy docenił to, że Tarczyński w tym indeksie głównym się znalazł. Tak więc patrząc z perspektywy teraz, przełączę sobie na Tarczyńskiego na moim, na moim tutaj już um, programie, tak więc zerknijmy sobie, jak to wygląda w tym momencie. Jak dla mnie ewidentnie, gdzie tutaj widzisz strefę? Tak więc ja sobie siedzę już na rynku od dwa tysiące ósmego roku, tak więc tysiące godzin przed wykresami spędziłem, tak więc ja tutaj od razu Ci powiem, gdzie jak dla mnie chłopaki będą stać i robią, i będą robić ścianę. Będą robić ścianę.
I to, dopóki nie zostanie przebite, to jak dla mnie nie ma szans na test poprzednich historycznych szczytów na Tarczyńskim. Tak więc tutaj ewidentnie jak dla mnie będą robić ścianę podażową i tutaj będzie opór, tak więc muszą się pojawić po prostu wolumeny. Jeżeli Tarczyński będzie przebijał za to dolną bandę, a to jest bardzo ważna banda dla niego, to będzie to tragiczne w skutkach. Tak więc tutaj nie mogą znaleźć się poniżej niej. Tu ewentualnie może być walka popytu z podażą, która ewentualnie chciałaby z Tarczyńskiego uciec, ale po wolumenach było widać, że ktoś nie bez powodu sobie zakumulował na tym wybiciu Tarczyńskiego, a ci, którzy sobie zarobili, no to pewnie na szybko chcieli to rozegrać, już dawno ich pewnie w tym, tej spółce nie ma. I zobaczmy sobie jeszcze z perspektywy płynności, bo to będzie też dosyć interesujące. Ja przypominam, że podsumowując sesję, sesję dzienną, gdy oglądasz moje materiały, to sobie monitorujemy to również na bieżąco, a to mamy ostatnie zamknięcie z ostatnich, ostatniego dnia notowań przed naszym świętem. Jak to wygląda? I widzimy, że właśnie wtedy mieliśmy odbicie na Klepsydrze trzy procent, Atlen trzy procent, Sphinx jeden przecinek cztery na plusie, Tarczyński prawie procent na plusie, Action sześć dziesiątych na plusie, trzy spółki były na minusie, w tym Toya straciła osiem dziesiątych, Kreotek stracił jeden przecinek trzy, a Mabion poleciał aż kolejne sześć procent w dół. Ale popatrzmy sobie na obroty, bo to będzie istotne. I jak widzimy tutaj na obrotach mamy Mabion, który wygenerował aż ponad trzy miliony sto. Tak więc no ewidentnie jak ktoś szuka płynności, no to ma spółkę, która raczej pewnie spełniłaby jego oczekiwania, tylko pytanie, czy w tym kierunku, który by oczekiwał. Kreotek, jak widzimy, czterysta tysięcy, Toya sto siedemdziesiąt siedem tysięcy, Action sto siedemdziesiąt jeden tysięcy, potem po kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy. Oczywiście to pamiętajmy, że to jest sesja dzienna, tak więc w zależności od tego, kto jakim kapitałem sobie zarządza, jak sobie prowadzi pozycję, no to musi uwzględnić również w swoim podejściu przede wszystkim, jakie obroty generowane są na danym walorze, aby po prostu czasami nie zrobić sobie kuku. Tak więc wszyscy, którzy są długo na rynku, pewnie wiedzą, o co mi chodzi. Tak więc dziękuję za każde zgłoszenia. Oczywiście liczę, że pod tym materiałem będą kolejne, zresztą pod każdym moim materiałem można sobie zgłaszać spółki pod hity, pod perełki, tak więc będziemy sobie to monitorować. Gratuluję wszystkim tym, którzy wypatrzyli sobie spółki i jak widzimy są one na plusie, a tym, którzy oczywiście wytypowali sobie spółki, które są na minusie, to trzymam za nich kciuki, to jest normalne na rynku, nie zawsze jesteśmy na plusie, to jest całkowicie normalne, tak więc po prostu trzeba robić swoje i być może następnym razem po prostu się uda, a być może te spółki, może coś przyjdzie jakiegoś wspaniałego dla rynków i pod względem informacji i nagle staną się naprawdę mocnymi pozycjami. Tak więc pozdrawiam serdecznie, udanego całego tygodnia. Pamiętajmy o tym najważniejszym wydarzeniu w tym tygodniu, które nadchodzi wielkimi krokami, bo niepewność niestety jest cały czas. Dosyć duża niepewność odnośnie tego, kto zwycięży w tych wyborach, a pod to toczyła się ostatnia rozgrywka w cyklu prezydenckim i potem no, rynki będą musiały się już odnieść do zupełnie innej rzeczywistości, jaką zafunduje któryś z tych kandydatów rynkom w tych najlepszych tygodniach, które są do końca roku. Pozdrawiam, udanego tygodnia, hej.